To miała być krótka, ekscytująca przejażdżka po rajskich wodach Tajlandii. Ale w kilka minut niebo pociemniało, a spokojne morze zamieniło się w piekło. Silny wiatr, fale uderzające o burtę sprawiły, że turyści zaczęli panikować. Cześć! Na świecie dzieją się dziwne rzeczy, w które trudno uwierzyć, dopóki nie zobaczymy ich na własne oczy. Dziś pokażę Ci najbardziej zaskakujące momenty, jakie uchwyciły kamery. Zapraszam do oglądania.
Watch out! Watch out!
To nagranie zostało wykonane przez Straż Przybrzeżną Stanów Zjednoczonych. Funkcjonariuszom udało się zatrzymać półzanurzalny okręt podwodny, który próbował przemycić nielegalny ładunek wart miliony dolarów. Najlepszy sposób, by zobaczyć jedno z najwspanialszych zjawisk natury, to spojrzeć na nie z nieba. Tysiące antylop przemierzających sawanę w niesamowitej migracji. A ty wysoko nad nimi w koszu balonu. Podziwiasz ten spektakl życia z perspektywy ptaka.
And this is just a small selection of the migration.
Все, кранты. Володь, дай задний ход, задний ход, давай задний ход.
It's fence. Oh, there goes the rest of the fence. Damn, dude. Holy, it's going right by the office.
Prędkość lawy potrafi być naprawdę zaskakująca. Na stromych zboczach wulkanów jej przepływ może przypominać rwącą rzekę. Potrafi osiągać nawet kilkadziesiąt kilometrów na godzinę.
Не, чё ж не пишет?
Oh God. Oh dear God.
Yeah, video!
You need a ride?
Yeah, I need a taxi.
I to były najbardziej zaskakujące chwile uchwycone na kamerze. Który moment zrobił na tobie największe wrażenie? Daj znać o tym na dole w komentarzu. I nie zapomnij subskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych niesamowitych filmów. Dzięki za oglądanie, zapraszam Was na poprzednie filmy, my się widzimy w następnych. Trzymajcie się na razie, cześć!